Dzień dobry, moi drodzy, nazywam się Viacheslav Zarutskii, uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz czekam tu w Polsce na ochronę międzynarodową. Ta wszystkie informacje dla tych ludzi, którzy tutaj po raz pierwszy. A wcześniej służyłem w wojsku rosyjskim jak poborowy. W 2011 roku przyszedłem do wojska i w 2012 wróciłem do domu. A dzisiaj porozmawiajmy o tym, jak uczono nas kraść w wojsku rosyjskim. Przepraszam z góry, że nie bardzo super mówię po polsku, ale staram się coś wytłumaczyć w taki sposób, żeby było jakby <laughs> te słowa byli rozpoznawalne w języku polskim. Cóż, zaczynamy. Po pierwsze, chcę powiedzieć w ogóle, co można skraść, jakby dostać z żołnierza w wojsku rosyjskim. Mamy ubranie, mamy pieniądze, mamy niektóre rzeczy, które używamy na co dzień. Tam szczoteczka do zębów, ta pasta do zębów, nie wiem, tam taki gel dla tego, żeby wyczyścić buty, no i tak dalej. Porozmawiajmy, jak kradną rzeczy małe takie, które używają na co dzień. Na przykład pasta do zębów. Po prostu poszedłeś w nocy, nie wiem, tam o 11, 12 w nocy, poszedłeś do łóżka, wszyscy ludzie, wszyscy żołnierze idą spać, ty też obudziłeś się rano i zobaczyłeś, że na przykład, nie wiem, twoja nowa pasta dla zębów już nie nowa <laughs> lub zmieniona na jakieś inne, lub w ogóle nic się nie było, twoja pasta super, ale ktoś jej te pasty używał, ale ty o tym nie wiesz, bo no, ona w tym samym mieście i jakby nieużywane, skąd wiesz? Więc w taki sposób robią. Jakby używają też, ale zmieniają lub zmieniają, ale w ogóle można tego i nie zauważyć. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, jak kradną rzeczy, którzy duży, na przykład, no, którzy można zobaczyć, że skradli, na przykład tam czapka lub tam kurtka, jakieś tam kurtka, jeszcze buty i lub jeszcze coś, ubranie, tak? Każde ubranie, kiedy tylko żołnierz przyjechał do wojska, w pierwszy dzień on powinien napisać swój numer wojennego biletu. Co to znaczy? Mamy taki dokument w Rosji, jak na przykład po prostu cywilni ludzie, tak? Mają paszporty, tak samo w Rosji żołnierz ma taki wojskowy bilet, to paszport żołnierza, w którym napisany też numer tego paszportu, no, paszportów to w taki sposób po prostu powiedziemy. I ten paszport też ma swój własny numer i powinien napisać ten własny numer i po prostu o nim zawsze pamiętać ten numer, bo nie będziesz mieć tej książki na co dzień. Tylko w pierwszy dzień ją masz i tyle. Jakby w ostatni dzień dostajesz w końcu tego roku. No i to, co chciałbym powiedzieć, że każdy żołnierz powinien napisać ten numer na swoje ubranie, używając takiego, wiecie, sztrych po rosyjsku mówimy na to, taka zamaska, nie wiem, tutaj napisane jak to po polsku, Jej używają codziennie w szkołach, w przedszkołach, no i w wojsku rosyjskim my robimy to, bo te rzecz bardzo ciężko ścierać. Tutaj napisane też po polsku. I kiedy masz te numery, to oczywiście jeśli ktoś i jakby skradzą ci te czapce albo coś jeszcze, to i ty wiesz, kto jakby to zrobił, no po prostu chyba ten człowiek, on bardzo mnie nie lubi i tak dalej, spróbujemy tam, sprawdzimy. No i po prostu idziesz do oficerowi i mówisz, że przepraszam, chyba ten człowiek skradł moje rzeczy, możemy zobaczyć. Ten oficer mówi, że jakby komanduje w taki sposób, że on nie po prostu powie, przepraszam, możesz pokazać? Nie, on na przykład tam żołnierz taki, taki, pokaż taki, taki rzeczy, numer tych rzeczy. I on pokazuje, o, twoje rzeczy, super. No i ty jakby możesz ich dalej używać. I dlatego jakby trzeba napisać ten twój numer paszportu na wszystkich rzeczach swoich, na wszystkich ubraniach. Jak to było u mnie? I w końcu ja powiem, dlaczego wszyscy to robią, co ja zrobiłem i jak to w ogóle działa i dlaczego nie możesz tego nie robić. A co było? Jaka sytuacja? Sytuacja z mojego życia. Obudziłem się rano, dalej tam fizkultura i potem poszedliśmy razem ze wszystkimi żołnierzami do stołówcy na śniadanie. Przyszedliśmy na śniadanie i nasze ubranie trzeba było zostawić, jak zawsze, na wieszalkach. Tutaj napisano po polsku. Dlaczego to robią? Bo no, niewygodnie jeść jakieś śniadanie i w takim całym ubraniu, tutaj czapka, tutaj jeść, no jakby po prostu niewygodnie. I dlatego powinien jakby zostawić w tych drzwiach, tam obok drzwi takie wieszalki i oczywiście ktoś tam może też skradnąć, jakby <laughs> wziąć te rzeczy. Dlatego, żeby tego nie było, trzeba też zostawić jednego żołnierza, który będzie ten chronił, bronił te rzeczy. Każda rota to 100 człowiek, jeśli mamy 3 roty, to jeden batalion. Ja służyłem w rocie ochrony generałowi. Po prostu broniliśmy generałów, jeśli jakby coś z nimi stało, pierwsi żołnierze, którzy ich będą bronili, <laughs> to oczywiście nasza rota. Rota po polsku tutaj też napisano, co to jest. I co było? Jakby, kiedy idziesz na śniadanie, nie tylko twoja rota tam to jakby śniadanie ma, a jeszcze kilka rot też. No i tam normalno chyba 10 rot, tam nie wiem ile tam, 3-4 bataliony jakby mają to śniadanie razem z wami. Oczywiście tych wieszalek z tymi ubraniami też bardzo dużo. No i u każdej tej wieszalki też <laughs> jeden żołnierz z tej roty. No i on broni jakby te rzeczy. Kiedy ja przyszedłem w ten dzień na śniadanie, nie mieliśmy z jakiegoś powodu takiego człowieka. I ktoś nie chciał po prostu stojać tam i tak dalej. No i moja czapka została skradzona. Ja po prostu skończyłem swoje śniadanie, wszyscy poszedliśmy do ulicy, ja zobaczyłem, nie mam tej czapcy. Po prostu nie mam ją. I nie wiem w ogóle, kto mógł to zrobić. 100% to nie z mojego, nawet nie z mojego batalionu, bo wszyscy byliśmy na śniadaniu. To zrobił ktoś, kto wyszedł bardzo szybko jakby po śniadaniu, chyba z innego batalionu. Więc to bardzo długo szukać tej czapcy, ale ty też nie możesz wyjść bez czapcy, bo na przykład ja powiem dalej, dlaczego nie możesz. <clears throat> Dlaczego powinien skraść teraz innej czapce. No i wszyscy mieliśmy czapcy, te czapki mieliśmy niebieskiego koloru. Wszyscy, 100 człowiek w mojej rocie mieli 100 niebieskie te czapki. A ja też miałem takie samo, ale teraz zostało skrodzone. No i oczywiście zacząłem szukać, gdzie jeszcze można znaleźć. To zobaczyłem jeszcze taką samą wieszalkę, zobaczyłem i tam nie było żadnego żołnierza ochroniarza. No i ja też skradłem taką czapkę. Skradłem, ona była tego koloru, taki jak to, czarnego. I po prostu byłem jakby... No i po prostu dalej poszedliśmy wszyscy do naszych koszar. No po tym ja dalej szybko, bardzo szybko poszedłem do toalety, gdzie można włączyć tej wody i bardzo szybko, tutaj po polsku napisane, ja bardzo szybko ściął te numery przez wodę i różne sredstwa. I oczywiście bardzo szybko napisałem swoje. I wróciłem. To było już jeszcze, wiecie, tam jeszcze widać, że było, że tylko jakby natychmiast zmienione było, tylko w ten czas było zmienione, jeszcze takie mokre byli te, jak to, mokra ta rzecz była, mokre jeszcze te napisy byli, jakby wszystko było mokre, widać, że ktoś teraz zmienił to, ale już napisałem swoje, więc jakby to moje. I tyle. To takie zasady gry <laughs> wojska rosyjskiego. No i oczywiście ja po prostu wszedłem do koszar, no i czekałem. Za 2 minuty przyszedł jakiś oficer z żołnierzem. <laughs> Żołnierz nie miał czapcy. No i powiedzieli oni w taki sposób, że powinni wszyscy żołnierze naszej roty wstać jakby w jeden ряд. Tutaj napisane też <laughs> po polsku. No i oni zaczęli patrzeć na wszystkich, wszyscy mają niebieskie czapce, tylko ja mam czarne. A czarny mieli batalion komendancki, te żołnierze, którzy bronili, my bronili w środku naszej, jak to, wojskowej bazy, <laughs> bronili tylko generałów, a te żołnierze, oni, ten batalion, oni bronili całe tereny. I oni mieli wszyscy czarne czapki. I ja mam czarną czapkę taką. I po prostu wszyscy patrzą takie, o, Zarudzki, idziemy do niego. Przyszedli, tak, pokazuj te numery. Ja pokazuję numer.
Oni widzą, że tylko teraz ja zmieniłem to, bo wszystko jeszcze mokre, jakby mają wodę, ale zmieniony i napisany mój. Wszystko. Oni wszyscy rozumieją coś, o co chodzi, patrzą na mnie i ja mówię, to moja. I oni w taki sposób, no widać, że twoja. No dobra, idziemy. I wyszedli. I oni nic nie mogą zrobić z mną. To takie bardzo głupie zasady tej armii i wojska tego rosyjskiego. I dlaczego w ogóle to zrobiłem i co byłoby w ogóle, jeśli by to nie zrobiłem. Teraz zaczynamy. Po pierwsze, jeśli by ja to nie zrobiłem, wyszedłem bez czapki, to oczywiście to widać od razu. To widać od razu, bardzo duży generałowie chodzą po tej ulicy, w środku tego, w naszych tych terenach. A dalej, bardzo dużo oficerów. A oficerowie, <laughs> którzy jakby u którego ja jestem żołnierzem w jego jednostce, w jego rocie, on powinien zawsze, po rosyjsku powiem, он обязан наблюдать за всеми, чтобы у всех все было, вся одежда. Все должно быть у всех. I oczywiście ja nie miałem czapki. Jeśli taką sytuację on ma, nigdy w życiu nie możesz dostać jeszcze jedną, który nie do, jakby taka wolna czapka. W ogóle nie znajdziesz w wojsku. No i jeśli na przykład jakiś generał, a to bardzo łatwa rzecz, żeby generał jakiś zobaczył, że ja nie mam czapki, lub jeszcze ktoś, kto wyżej niż mój oficer, to ten człowiek, jak to jeden raz było z mną, ja nie miałem tutaj pugowicy ostatniej, i za to, że ja nie miałem jej, jeden generał powiedział do mojego oficera, że on nie dostanie 11 tysięcy rubli, kiedy on miał tam 35 tysięcy rubli zarobków. Jakby 1/3 zarobków on nie dostał tylko z tego powodu, że ja nie miałem tej pugowicy ostatniej. No i oczywiście, co było dalej z mną, możecie po prostu pomyśleć, w jaki sposób ja przeżyłem te 3 dni. W ogóle nie miałem czasu, żeby spać, nie miałem nic. Ja myślałem, że po prostu zostanę jakby zabity w tych 3 dni, bo to było bardzo, bardzo trudny, najtrudniejsze czasy mojego życia chyba. I oczywiście, żeby to jeszcze raz nie poczuć, ja nie chcę jeszcze raz po prostu myśleć, okej, dobra, ja jutro w ogóle obudzę się lub nie, ja zostanę teraz zabity czy nie. I ja nie chcę z tym jakby dalej żyć, ja po prostu skradłem czapkę i tyle. I kiedy ty to robisz, to oczywiście wszyscy Jakby wiedzą o tych zasadach i oni zobaczyli, że tak, ja skradłem, ale w wojsku rosyjskim ten człowiek, który stracił coś, to on winowat, tutaj napisane po polsku. Bo tak działa rosyjska wojska. To bardzo, bardzo, ja nie wiem, ja po prostu, ja też byłem w szoku, kiedy to usłyszałem i no, dla mnie to było bardzo dziwne, ale to tak działa. Człowiek, który dostał od kogoś, albo po prostu skradł jakby ubranie lub jeszcze coś i bardzo szybko to zrobił swoje numery, to ta rzecz jego. I tyle. To jakby <laughs> żadnego prawnika nie potrzebujesz, żeby on to powiedział. Nie, to jego czapka. Nie, po prostu trzeba napisać te numery, to po prostu złota, taka jak złoto <laughs> rzecz, którą po prostu trzeba wpisać, jeśli chcesz, żeby to było twoje. To po prostu jakaś bzdura naturalna. Ja nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, bo ja jeszcze niezbyt znam języka polskiego, ale no chyba i to normalne. To jeśli by powiedziałbym, to YouTube chyba zablokowałby mnie. I ja po prostu, ja byłem w szoku, ale powinien był to robić, dlatego, żeby po prostu przeżyć to życie i mieszkać, jakby żyć dalej. Bo za takie rzeczy można dostać takiego <laughs> nakazanie, po polsku napisane, że możesz po prostu nie obudzić się jutro. No i co się stało? Ja dalej byłem z tej czarnej czapką. No i kiedy ja już byłem w wojsku rosyjskim pół roku, te niebieskie czapki mieli tylko, nie wiem, tam 30% ludzi, którzy byli w naszej rocie. Jakby wszyscy mieli różny, bo po prostu ktoś skradł jakby i no, to było po prostu codzienność. Dlatego w wojsku rosyjskim po prostu zawsze ludzi kradną jakby co chcą i wszystko, co mogą z tobą zrobić, na przykład tak, skradłeś jakieś czapki, skradłeś i nie zmieniłeś te numery lub po prostu szybko ci znalazli i mówią, patrz, to moja czapka, ty такой, a, twoja, przepraszam. Wszyscy o wszystkim rozumieją, ale jakby nic nie dostaniesz, żadnych tam kar pieniężnych, jeszcze coś, po prostu zwykłych kar. Powinien, tylko masz, nie wiem, 10 minut, 20 minut, żeby dostać nowej czapki od kogoś. W ogóle nie chodzi od kogo. Z twojej to roty będzie człowiek, twój przyjaciół czy nie. Po prostu masz 10 minut lub zaczną się różne rzeczy z tobą robić, te oficery. Dlatego wszyscy w wojsku rosyjskim mówią, że W wojsku rosyjskim nie masz przyjaciół żadnych. W wojsku rosyjskim nawet jeśli na przykład przyjechałem do Moskwy, tak, u pierwszego żołnierza pytasz, skąd jesteś, on taki, ja jestem tam z Syberii, u drugiego, ja jestem tam jeszcze skąd. I ja jestem na przykład z Republiki Tatarstan, z miasta Niżnikamsk. I ja zapytałem dwóch, trzech, tam trzech żołnierzy, oni też mówią, ja też z Republiki Tatarstan, tam z miasta Niżnikamsk. I to tak samo, jakby 100% to prawdziwe jakby słowa. I to pierwsi ludzie, którzy ci mogą jakby okraść, jakby, którzy będą kradli twoje rzeczy. Bo na tych ludzi ty w ogóle nie zaczniesz myśleć, że oni jakby to zrobili, bo oni zawsze obok ciebie i jak coś, oni mogą skraść i powiedzieć, o, u mnie też zostało skradzone. Więc w wojsku rosyjskim to tylko ty jesteś sam za siebie, dla siebie i tyle. I tutaj jeszcze kilka rzeczy chciałbym powiedzieć w tym kierunku, na ten temat. Na przykład mamy pieniądze, tak? Mogą, jeśli ktoś tam pieniądze skradł, to też takie rzeczy bywają, ale rzadko, bo w ogóle nikt nie ma tych pieniędzy. Na przykład ja miałem 1000 rubli na miesiąc, a kiedy tylko masz jeden sklep na tych terenach wojskowych, to tam taki w ogóle ekstra ceny, że jedna czekolada kosztuje 100 rubli, 200 rubli, kiedy ona w zonie cywilną kosztuje 20 rubli. I oczywiście nic nie możesz kupić. To jakby po pierwsze, dlaczego wszyscy kradną. Po drugie, że no to szybka rzecz taka, dlatego żeby po prostu nie dostać żadnych problem z życiem, problem z zdrowiem na przykład. Po prostu powinien szybko gdzieś jeszcze dostać, jeśli straciłeś, szybko trzeba dostać i tyle. No i chcę powiedzieć, że jeśli na przykład oficer patrzy na ciebie, że aha, nie masz czapki lub nie masz butów i ty nie poszedłeś do niego, żeby powiedzieć, przepraszam, ja nie mam butów, ktoś zostali skradzony, a ty naprawdę poszedłeś i też skradł u kogoś te buty lub co tam straciłeś, oficerowi może podejść do ciebie i powiedzieć, super żołnierzem jesteś, super. Ja dzisiaj nie będę pracował, nie będę pracować jak wszyscy. Dzisiaj masz odpoczynkę, bo naprawdę jesteś, wspomniałem, takim żołnierzem, który nie daje mi jeszcze więcej problemów. Ja widziałem, że ty straciłeś czapkę, ale potem znalazłeś gdzieś tam i tak dalej. Super jesteś żołnierzem. Bo ten oficer po prostu, jeśli ten człowiek to nie zrobił, ten żołnierz, to ten oficer po prostu może nie dostać w ogóle pensji, w ogóle zarobków w tym miesiącu. Po prostu po to, że jakiś żołnierz stracił swoje czapki.
No i oczywiście, kiedy na przykład jesteś w wojsku rosyjskim jeden rok, dla ciebie to jest bardzo dziwne. Nawet kiedy ja jakby już jechałem do domu, ja w głowie swojej też mówiłem, że no jak to w ogóle możliwe, cały rok kraść u kogoś coś tam i tak dalej, no to naprawdę bzdury jakieś. Ale kiedy i ty jakby wrócił do domu, wracasz do domu, taki jeszcze plus minus z taką normalną głową w tym kierunku, jeśli chodzi na ten temat, jeśli rozmawiamy. Ale kiedy te kontrakty, służby kontraktowe, kiedy u żołnierzy i oni to robią na co dzień, nie wiem, tam 5 lat, 10 lat, a potem się zaczynają ta wojna w Ukrainie, no oczywiście dla nich to po prostu codzienność. Coś skraść, jeszcze coś dostać nielegalne, to dla nich w ogóle nic nie, no to normalna rzecz. I oczywiście, kiedy oni przyszli do jakichś tam budynków, nikt tu nie mieszka. Oczywiście, że jesteście teraz jakby ludźmi, którzy po prostu zabili wszystkich, z tego powodu nikt nie mieszka. I oni po prostu zaczynają kraść wszystko i wysyłać to do rodziny, żeby oni sprzedawali lub używali te pralki, toalety i tak dalej. Bo oni już nauczeni wszystkiemu temu w Rosji, w wojsku rosyjskim od początku, jak to było u mnie. Z tego powodu chcę powiedzieć, że kiedy następnym razem będziecie patrzeć na takie wiadomości, tam rosyjskie żołnierze skradli pralki, jeszcze coś, teraz wiecie, skąd się to w ogóle zaczęło się. Kiedy oni po prostu w pierwszy dzień przyszedli do wojska rosyjskiego i ktoś skradzał im coś tam, czapki lub jeszcze coś. I oni potem podpisali kontrakt i teraz codzienność tych żołnierzy kraść rzeczy innych ludzi. Cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, dziękuję bardzo za subskrypcję na Patronite i do widzenia wszystkim. Pa.